pięćdziesiąt edycji Seminarium dla Inwestorów w Nieruchomości, cztery lata realizacji od listopada dwa tysiące czwartego do listopada dwa tysiące ósmego roku, tysiąc pięćset absolwentów, trzy zjazdy absolwentów seminarium w hotelu Boss w dwa tysiące szóstym roku, w Serocku w dwa tysiące siódmym roku i w Falentach w dwa tysiące ósmym roku, tysiąc godzin intensywnych szkoleń, sto tysięcy złotych zwrotów kosztów uczestnictwa w gotówce przekazanych seminarzystom podczas pięćdziesięciu losowań, pięćdziesiąt gier cashflow wylosowanych dla domów dziecka, trzy tony materiałów szkoleniowych i komputerów finansowych H P dziesięć B dwa, trzydzieści dziewięć mediów i instytucji wspierających seminarium, tysiąc stron notatek prasowych i tekstów o finansowej niezależności, dwieście tysięcy odwiedzin serwisów kursy finansowe kropka p l i kursy finansowe kropka co kropka U K, czterdzieści relacji filmowych, które obejrzało pięćdziesiąt tysięcy widzów, osiem tysięcy smakowitych posiłków, siedemdziesiąt butelek szampana, osiem tysięcy filiżanek kawy i herbaty, sześćdziesiąt dziewięć kilometrów, jakie przebyliśmy przez cztery lata tańcząc, gimnastykując się, a nawet stając na głowie.
To mogę dla was stanąć na głowie.
siedemdziesiąt sześć rodzin, które dzięki seminarium inwestycyjnym eProfit System uzyskało niezależność finansową, wolność i dobrobyt, trzydziestu milionerów. To tylko odrobina statystyk obrazujących osiągnięcia eProfit System doktora Andrzeja Fesnaka i Franciszka Staniszewskiego, niestrudzenie promujących edukację finansową i prawie nieznaną w Polsce ideę finansowej inteligencji, koniecznej do godnego życia w coraz bardziej chaotycznym i nieprzewidywalnym świecie ery informacyjnej. Uczestnicy pięćdziesięciu edycji zostali powitani oryginalnie prezentującym się tortem oraz szampanem. Przed kolejnymi niespodziankami, jak zawsze, seminarzyści otrzymali bezcenną dawkę wiedzy o tym, jak myślą najbogatsi i dlaczego dla każdego z nas ten sposób myślenia jest łatwy do praktycznego zastosowania. Czym jest kreatywne myślenie i jak dalece determinuje sukces w biznesie i inwestowaniu oraz rozwoju osobistym. Jak fundamentalna jest biegła znajomość komputera finansowego H P dziesięć B dwa, jak wyrobić nawyk podejmowania skutecznych decyzji opartych o różnorodne matryce i fakty finansowe oraz techniki planowania, jak ważna jest znajomość prawa w biznesie, jak łatwo o ogromną fortunę, jeśli tylko wiedzę z seminarium wykorzystamy w praktyce, czego znów dowiodła Edyta Bednarczyk. Jak kontrolować swoje finanse nie tylko za pomocą znajomości zagadnień finansowych, ale także dyscyplinie myślenia, doskonaleniu zdolności komunikacyjnych i negocjacyjnych oraz troski o inteligencję emocjonalną. W niedzielę wieczorem eProfit System losowała tym razem nie jedną, a trzy osoby, które otrzymały zwrot kosztów uczestnictwa w gotówce. Jedna w całości, zaś dwie w pięćdziesięciu procentach. Nad prawidłowym przebiegiem losowania osobiście czuwał laureat Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy Finansowej Wojciech Kutyła. Pierwszą edycję olimpiady zorganizowała eProfit System we współpracy z Europejską Akademią Planowania Finansowego i Polską Izbą Pośredników Finansowych i Ubezpieczeniowych podczas targów Twoje Pieniądze w październiku dwa tysiące ósmego roku. Wszyscy uczestnicy otrzymali także prezenty książkowe ze sklepu finansowe marzenia kropka p l. I jak zwykle tuż po otrzymaniu certyfikatów każdy mógł wyrazić opinię o weekendowym seminarium. Te opinie, mimo zmieniających się realiów rynkowych, mimo różnorodności osobowości i doświadczeń seminarzystów od czterech lat pozostają niezmienne.
Dziękuję bardzo. Na pewno bardzo dużo stąd wyniosę.
Również podziękowania dla prowadzących i krótko mówiąc, podejrzewam, że chyba się klapki na oczach otworzyły.
Myślę, że jest to moje pierwsze spotkanie z wami, ale nie ostatnie i już na, na kolejne się szykuję. Dziękuję.
Jestem pewny, jestem pewny tego, że bardzo chcę Wam podziękować, Andrzeju, Franku. Bardzo dużo wnieśliście w moje życie, to dopiero jest sam początek. Dziękuję Ci, Andrzeju, dziękuję Ci, Elu. Dziękuję Wam, drodzy moi, których poznałem tutaj. Jesteśmy na samym początku tej jak wspaniałej drogi. Kontynuujmy to. Dziękuję.
No, plany, które powstawały w głowie, już tak są sprecyzowane.
Wielkie dzięki. Wiele inspiracji, wiele ciekawych rzeczy wyniosłem z dzisiejszego spotkania. Wracam do domu bogatszy na pewno.
Ja się cieszę, że mogłam poznać naprawdę takie praktyczne narzędzia, jeżeli chodzi o inwestowanie.
Przede wszystkim dynamika tego kursu była dla mnie czymś fantastycznym.
Dziękuję Wam wszystkim. Poznanie Was było dla mnie olbrzymią przyjemnością.
Możesz nam to zrobić? Naprawdę, rewelacja. Tego jeszcze nie... Moment, moment, wytrzymaj. Brawo! Dziękuję bardzo.
Na wiele rzeczy udało mi się tutaj spojrzeć z zupełnie innej perspektywy. Dziękuję dlatego Andrzejowi Frankowi bardzo serdecznie.
Wymyśliłem parę sobie rzeczy tutaj podczas, podczas tego kursu szkolenia. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Będę informował na pewno. Dziękuję.
Wspaniały czas, wspaniałe dwa dni. Na pewno wywaliły do góry nogami mój świat.
Ja dziękuję za wskazanie drogi, jak dalej można pracować.
Dzięki temu na pewno
Życie stanie się prostsze.
Potrzebowałam roku, aby podjąć tą decyzję i tu przyjechać. W końcu się zdecydowałam, namówiłam męża i nie żałuję. Dziękuję bardzo.
Chciałem podziękować organizatorom za to, że poznałem tu fajnych przyjaciół. Mam nadzieję, że kontakt będzie dłuższy. I podziękować mojej żonie. Przede wszystkim, bo ona mnie namówiła. Dziękuję.
Edyta, która tutaj przyjechała, jest dla mnie po prostu błogosławieństwem, bo odpowiedziała mi na wiele pytań.
Cały czas działamy po omacku, a tutaj, jeżeli ktoś przymierza się do nieruchomości, to to, co pokazał Andrzej, co pokazał Franciszek, co pokazał Jacek i Edyta, zaoszczędza naprawdę kilka dobrych lat. No.
Bardzo się cieszę, że mogłem ponownie zobaczyć, jaką wartość ma pieniądz w dłuższym horyzoncie czasowym.
Szczególnie podobały mi się matryce, system i w ogóle analizowanie, jak wejść w nieruchomości, jak to przeanalizować.
Jestem zachwycona kursem, nieco przerażona ogromem wiedzy, jaki muszę posiąść i przyłączam się do tego, co powiedział Tadeusz, czyli szykuję się na następne spotkania z Wami.
Myślę, że po prostu będziemy mieć szansę zrewanżować się za szansę, którą my dostaliśmy. Naszymi działaniami, naszymi planami, naszymi marzeniami będziemy po prostu przekazywać to dalej.
Bardzo serdecznie wszystkim, których tu spotkałem i od których się bardzo wiele nauczyłem.
Trzy lata temu, kiedy rozpoczęłam taką przygodę moją z inwestowaniem, to uważałam, że inwestowanie jest tylko dla ludzi bogatych i takich, którzy mają niesamowitą wiedzę. Przekonałam się, że jest dla wszystkich osób, a wiedzę można zdobyć i y, jest proste. Tak samo jest z nieruchomościami, tylko wszystko zależy od nas, czy zaczniemy działać i życzę Wam działania.
Dzisiaj po raz kolejny będę musiał wszystko zmienić w swoim życiu, a na pewno muszę zmienić wszystkie cele, które sobie gdzieś tam kiedyś ustawiłem.
A ten kurs dla mnie był takim właśnie prysznicem, zimnym prysznicem, i gdzie wiem, że po prostu moje zdrowie finansowe również się podniesie, wzmocni. Także jestem dla, dla Was tutaj, jestem bardzo wdzięczny właśnie za ten dobry, zimny prysznic.
Chciałbym podziękować wszystkim za miłe spotkanie, za możliwość edukacji.
Z miłą chęcią poinformuję o zarobionym przez siebie pierwszym milionie.
Życzymy wszystkim naszym uczestnikom i absolwentom, składamy życzenia dalszych, kolejnych sukcesów, ponieważ to jest bardzo ważne, że zrobili pierwszy krok w rozwoju ku niezależności finansowej i wierzymy w to, że będą się dalej rozwijali wspaniale i będą pogłębiali swoją wiedzę i ta pogłębiona wiedza będzie się przekładała na ogromne, wspaniałe zyski i inwestycje. Życzymy wszystkim absolwentom jak najlepiej i jak największych, najfajniejszych inwestycji.
Wszystkiego dobrego!